Znowu odstawmy głowę, odstawmy opis. Zejdźmy niżej. Zejdźmy niżej, zejdźmy w ciało. Nie w myśl o ciele, nie w analizę ciała, nie kontrolę ciała w tej chwili, czyli ten ruch, który opisuję, odstawiam. Zaniecham go. Zamknijcie też oczy. Na razie to ćwiczenie bez zam- z zamkniętymi oczyma. Przypominam, opis jest odstawiony. Nie używaj opisu. Nie posiłkuj się nim teraz. Nie używając opisu, tylko bezpośredniości, niedualności. Zobacz, czy możesz się wyróżnić w jakiś kształt. Jeśli otworzysz oczy, to może się tak zacząć wydawać. Ale tak naprawdę bezpośrednio sprawdź, czy możesz określić swój kształt, nie używając głowy, opisu. Czy naprawdę możesz określić, gdzie ty się zaczynasz, gdzie ty jesteś oddzielony? Czy to jest zasadne w ogóle takie stwierdzenie? Ponieważ bezpośred- w twojej bezpośredniości nie ma oddzielenia. W twoim rzeczywistym wejrzeniu w tej chwili.
Czy jest jakaś granica pomiędzy skórą a przestrzenią? Wyraźną granicę, czy ją wyraźnie masz? Czy musisz zacząć o niej myśleć? A gdy nie myślisz? Czy do twojej bezpośredniości w tej chwili, w tym momencie jest przyklejona historia twojego życia, twoich traum, przeżyć? Czy też musielibyśmy sięgnąć teraz pamięcią, czyli przywołać myśli? Zaproszenie teraz jest takie, żeby nie przywoływać ich. Sprawdzić coś bezpośrednio, bez pośrednictwa pamięci. Sprawdź, czy bez myślenia możesz stwierdzić, ile masz lat. Czy ta bezpośredniość, o której mówię teraz, na którą wskazuję, ma ileś lat? Czy ta bezpośredniość ma płeć? Nie myśl o tym. To nie jest do sprawdzenia myślą. Nawet to odczuwanie, które w tej chwili masz, czy ono jest męskie albo żeńskie? Czy można to stwierdzić? Czy ta bezpośredniość ma jakiś problem ze sobą?
Czy jest niedopasowana? Czy ta bezpośredniość dokądś idzie? Ma jakiś cel dążenia, drogę do pokonania. Jeśli jesteś w głowie, zejdź niżej do ciała. Jeszcze raz. Zaniechaj myślenia na ten temat. Więc tak naprawdę, czy masz rzeczywiste poczucie oddzielenia? Czy też ono bierze się po prostu z wejścia w myślenie? Czy do tej bezpośredniości musisz się dostawać, masz się do niej dostać? Czy ona tu jest cały czas? Czy możesz z niej wyjść? Czy też możesz jej po prostu nie zauważyć? Bo będziesz zajęty produkowaniem kolejnych myśli. Przestań mieszać. I wszystko z głowy.